Nie, nie zaczynam robić vlogów w samochodzie, to już jest wszędzie. Ja to tylko na chwilę, a, a jestem pod pracą i to jest idealny moment, żeby coś nagrać. Tak jak w tytule. Limit vlogów na temat ojca Adama Szustaka został wyczerpany. O co chodzi? Czuję się wzywana, zresztą dostaję takie wiadomości i takie oczekiwania, że powinnam się odnieść do zaistniałej sytuacji. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z zaistniałą sytuacją, naprawdę dajcie sobie mm, mm, z nią spokój, bo ona nie zmieni losów świata. Mm, Ale chciałam powiedzieć, że nie, nie odniosę się do zaistniałej sytuacji, dlatego że uważam, że na kanałach, na których jest więcej niż jeden, a już dwa to w ogóle, filmów dotyczących ojca Adama Szustaka, to coś jest nie tak z tymi kanałami, co tu mogę dużo mówić. Wydaje mi się, że ojciec Adam Szustak w tytule i w miniaturze zawsze podnosi oglądalność i pewnie o to chodzi, nie wiem, może źle osądzam, ale na moim kanale jest dużo filmów dotyczących ochrony życia, bo ten kanał powstał między innymi po to, żeby mówić o ochronie życia. Jeśli gdzieś jest dużo filmów, w ogóle jak to brzmi, demaskujących papieża Franciszka, albo analizujących ojca Adama Szustaka pod każdym względem, także psychologicznym, to widocznie te kanały po to powstały. Ten nie. Czy nie mam zdania na ten temat? Oczywiście, że mam i rozmawiam na ten temat ze swoimi znajomymi, ale wystarczy. W ogóle masakruje, demaskuje, co tam jeszcze jest, miażdży. To są słowa, które chciałabym, żeby już do mnie nie pasowały. Ja oczywiście bardzo lubię swój cięty język, myślę, że aż za bardzo. I wiem, że wielu widzów na fanpage'u facebookowym czy na kanale YouTube'owym zyskałam dzięki właśnie temu. Ale tak ostatecznie, kurczę, to będziemy <laughs> rozliczeni z miłości. I tak sobie myślę, że muszę trochę ten język stępić. Może to niektórym nie będzie się podobało. Nie wiem, może to wynika ze starości, że ja chcę być łagodniejsza, ale jak tak patrzę na ten podzielony nasz kraj e, i politycznie, i kościelnie, bo przecież tutaj też mnóstwo murów powstaje, to myślę sobie, że tylko łagodnością. Oczywiście nazywaniem rzeczy po imieniu, mówieniem tak, tak, nie, nie, ale łagodnością jesteśmy w stanie cokolwiek zdziałać. I do tej łagodności Was zachęcam. Pamiętam taką dyskusję na Twitterze, kiedy kilka osób zadeklarowało, że odchodzi z kościoła i to tak dość chyba agresywnie to, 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 to zrobiło, z tego co pamiętam. I ludzie pisali hashtag ja zostaję. Ja tak się zastanawiałam, czy hashtag ja zostaję jest dobry w tym sensie, czy, czy nie raczej powinno być coś na zasadzie czekamy na was, wróćcie. My marnotrawni czekamy na was marnotrawnych. I jeden pan napisał, że chwasty się wyrywa na temat tych ludzi. I chciałabym, żebyśmy nigdy nie byli kimś, kto mówi, że chwasty się wyrywa. Bo wiadomo, że my nie my jesteśmy od wyrywania chwastów, nazywania kogokolwiek chwastami, ale też, że takim językiem w ogóle, um, no to budujemy coraz wyższe mury. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby szukać kanałów, na których nie wyrywa się chwastów, na których nie skupia się na ojcu Adamie Szustaku, albo właśnie na demaskowaniu tego, jak papież Franciszek niszczy Kościół. Tak odkryłam ostatnio takie kanały katolickie, gdzie co któryś vlog dotyczy papieża Franciszka, czy tam antypapieża, czy kardynała Bergoglio.
Bo tutaj wszystkie nazwy się pojawiają. Już nie mówię o tych kanałach, gdzie jest on nazywany antychrystem czy Judaszem, tylko po prostu krytykujących papieża w białych rękawiczkach i w białych rękawiczkach pomijających pewne fakty, pewne fragmenty wypowiedzi. Czy ja się we wszystkim z papieżem Franciszkiem zgadzam? Nie, nie we wszystkim. Ale nie dotyczy to spraw wiary. Natomiast jest to głowa Kościoła katolickiego, a na tych kanałach można odnieść wrażenie, że dowiemy się, dlaczego e, trzeba modlić się o koniec pontyfikatu papieża Franciszka, jest on szkodliwy i zły. I tam naprawdę poważni ludzie mm, opisują, co powiedział papież Franciszek, cytują go i pomijają fragmenty wypowiedzi albo konkretne fakty dotyczące tej wypowiedzi, całego kontekstu. Także miejcie się dobrze. Ja już muszę kończyć i iść do pracy. A, jeszcze do tych, którzy ciągle do mnie piszą, Pani Weroniko, Weroniko, kiedy wracasz, kiedy będą regularnie vlogi. Wiecie, jak na prawdziwą konserwę konserwatywną przystało, ja muszę na pierwszym miejscu stawiać męża, dzieci, dom, a później vlogi i, i wszystko, co się z tym wiąże. A że na razie czasu jest tyle, ile na męża, dzieci i pracę zawodową jeszcze, to vlogi będą. Mam nadzieję, że będą i że do nich wrócimy regularnie i że będą to wywiady, bo mam takie poczucie, że lepiej, żebym zadawała pytania ciekawym ludziom, niż przekazywała, co oni mają do powiedzenia swoimi słowami. Dlatego mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś regularnie, a na razie jak już tak pokrytykowałam wszystkich, to czy ja coś oglądam? Teraz takich konferencji słucham o miłości ludzi i Boga. Mogę Wam wysłać link o relacji do Boga i o relacji małżeńskich. Kapitalne są. Także takich rzeczy teraz słucham. A jeśli chodzi o vlogerów, to ja tylko Tomasza Samołyka oglądam. No dobrze, to miejcie się dobrze. Pamiętajcie, żeby uważać na to, co oglądacie, bo nie wszystko jest prawdą i nie w każdy konflikt trzeba się zaangażować. Ale oczywiście to, że ja się nie angażuję, to nie znaczy, że wy nie powinniście. Dobrego, słonecznego, pięknego dnia.